Cześć, dzień dobry, witajcie. Dziś chcę Wam pokazać niesamowite tabletki, które nazywają się Vitolize. I Vitolize przez jakiś czas nie było. Wróciło w nowym opakowaniu i są to tabletki dla mężczyzn, właśnie te. I też jest wersja dla kobiet. Tabletki starczają na około miesiąc czasu. I opowiem Wam w tej chwili o tych tabletkach dla mężczyzn. Posłużę się oczywiście ściągą. Więc one zawierają cynk, który pomaga utrzymać prawidłowy poziom testosteronu we krwi, a także prawidłową płodność i funkcje rozrodcze. Czyli widzicie, jest tutaj pomocny w pewnych sprawach. Selen przyczynia się do prawidłowego przebiegu spermatogenezy. Też może być potrzebny. Witamina B6 przyczynia się do regulacji aktywności hormonalnej. Witamina D pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu mięśni. Witaminy C i E pomagają w ochronie komórek przed stresem oksydacyjnym. Całość uzupełniają likopen oraz odżywcze wyciągi roślinne. I właśnie to są bardzo dobre tabletki, jak widzicie, specjalnie dedykowane dla panów. Tutaj jest taki krótki składzik, nie wiem, czy to teraz będzie fajnie widać, zresztą jest jak zawsze odwrotnie w TikToku. Jest to tak, 60 żelowych tableteczek do popijania 2 razy dziennie po jednej tableteczce, tak? Bo ja tu nie widzę, nie jestem mężczyzną, nie używałam ich, ale będę właśnie teraz używać te dla kobiet. Polecam serdecznie.